Cześć, nazywam się Monika Lisiak, jestem agentem nieruchomości i na tym kanale dzielę się z Wami wiedzą na temat nieruchomości i nie tylko. Dzisiaj moim gościem jest Mirosław Skwarek, specjalista od social media. Cześć Mirek.
Cześć, cześć, cześć wszystkim.
Słuchajcie, dzisiaj chciałam poopowiadać, porozmawiać z Mirkiem, pozadawać mu kilka pytań dotyczących social mediów, ale w branży nieruchomości, czyli w tej, w której ja działam. Dostaniecie kilka tipów od Mirka, ponieważ jest specjalistą w tej branży. No to zaczynamy. Mirek, gotowy?
Tak, tak, jak najbardziej, jestem gotowy. Już nas tutaj chyba dziewiąty dzień, tak? Czy tam ósmy, na katamaranie. Jestem gotowy, już przepytany na różne sposoby.
Właśnie, bo jeszcze jedna ciekawostka. My jesteśmy właśnie na katamaranie, mamy mastermind, uczymy się, będziecie mogli kupić kurs ode mnie, ale szczegóły dowiecie się, jak wpiszecie słowo webinar, to wtedy Wam wyślę informacje na ten temat. A teraz zaczynamy.
Lecimy z tematem.
Mirek, powiedz mi, jakie według Ciebie strategie marketingowe są najlepsze dla agentów nieruchomości czy biur nieruchomości? Co mógłbyś doradzić, polecić?
Mhm. Dobra, więc mam wielu klientów z branży nieruchomości. Po pierwsze, budowanie marki eksperta to jest jedna rzecz. Druga kwestia to jest edukowanie klientów na przykład na temat cen nieruchomości, inwestowania w nieruchomości, szczegółów zakupu. No i trzecia rzecz, taki obszar, na którym się trzeba skupić w social mediach czy na YouTubie, no to jest po prostu pokazywanie nieruchomości, czyli jak jesteś, nie wiem, na tych oględzinach, jesteś z klientami, no to też nagrywaj wideo i później wrzucaj je na przykład na YouTube, bo ludzie, którzy chcą kupić nieruchomość, nie wiem, czy w Polsce, czy w Hiszpanii, bo też mam takich znajomych klientów, no to chcą sobie te nieruchomości oglądać, nie? Czyli pomimo, że nawet już tej nieruchomości może nie być, no to możesz zaproponować coś podobnego. I taki tour po nieruchomości, czy jeżeli masz domy, to kwestie też zdjęć z drona, wideo z drona, więc wideo marketing to świetnie działa. Czyli te trzy obszary: budowanie marki eksperta, czyli chcę kupić od Ciebie nieruchomość, druga rzecz, edukowanie swoich klientów, no i ta trzecia rzecz, żeby też pokazywać po prostu mieszkania, nieruchomości i tak dalej za pomocą marketingu wideo. Jest to tak proste. Bierzesz telefon, chodzisz, opowiadasz, tu jest łazienka, tutaj jest salon, tu mamy widok na to i wtedy ci klienci, przenosisz się do nich i oni jakby nie muszą zawsze oglądać tej nieruchomości, bo obejrzą ją sobie na przykład na wideo.
Okej, to teraz jak mówiłeś właśnie, to pomyślałam sobie o takim pytaniu do Ciebie. Ja wiem, jaka jest moja odpowiedź i ja działam jako agent nieruchomości w social media, prezentuję nieruchomości, ale czy uważasz, że w tej chwili agent nieruchomości w obecnych czasach jest w stanie sobie poradzić bez social mediów?
Mhm. No raczej byłoby to trudne, bez social mediów, bez wyszukiwarki Google. Pewnie, jak mówiliśmy tutaj, mieliśmy taki żart, że można też przecież żyć bez pieniędzy i żywić się jagodami w lesie i kąpać się w strumieniu. No ale jest to o wiele trudniejsze, nie? No więc to jest tak proste, tanie, bierzesz telefon, wrzucasz do sieci, na TikToka, Instagram, YouTube'a, wszystko to masz za darmo, więc pewnie by się dało jeszcze bez social mediów, tylko pytanie po co, nie? Więc wtedy ograniczamy sobie liczbę klientów i możliwość dotarcia, więc uważam, że da się pewnie, jacyś są dinozaury nieruchomości <laughs> i pewnie im się to udaje, no ale po co, tak? Więc myślę, że skoro mamy za darmo takie narzędzia i nasi klienci są głównie też tam, przebywają w tych social mediach w Google, no to to po prostu wykorzystajmy.
Ja jako agent nieruchomości nagrywam rolki, shorty, piszę posty, robię relacje z nieruchomości, nagrywam, pokazuję. A Ty jako specjalista social mediów i osoba, która nie jest związana tak naprawdę stricte z nieruchomościami, tylko współpracuje z takimi osobami, co byłoby najlepsze, co byś polecił, którą formę?
Mhm. Co jakby na mnie działa najbardziej, tak?
Na Ciebie i co byś polecił, żeby ci agenci robili?
No na pewno to, co mówiłem, że ja jeżeli chcę kupić nieruchomość, na przykład jak Planowaliśmy zakup nieruchomości w Hiszpanii, to ja obejrzałem ich mnóstwo na wideo i to był taki pan, który nagrywał, jak to mówię, kalkulatorem, czyli żadnej obróbki nie robił, tylko brał telefon, pokazywał, to jest nieruchomość tam za siedemdziesiąt tysięcy w Gandii i po prostu pokazywał nieruchomość. I ja to oglądałem, więc uważam, że YouTube jest potęgą. Oczywiście też jak najszybciej, żeby takim najszybszym sposobem zdobycia klientów w branży nieruchomości to jest TikTok, nie? Bo jakby TikTok da Ci najszybsze zasięgi. Oczywiście nie ma tu żadnej gwarancji, ale jeżeli zaczniesz pokazywać nieruchomości, opowiadać o nich, to uważam, że TikTok da Ci bardzo szybko taką przewagę, nie? Więc zacząłbym od TikToka, a ja przeważnie, jeżeli chodzi o nieruchomości, to albo na YouTubie, oczywiście te wszystkie portale ogłoszeniowe, e, czyli też własna strona z tymi, powiedzmy, można tam sobie zasysać te nieruchomości, też jak najbardziej tutaj działa.
Okej, a powiedz mi, Mirek, bo współpracujesz ze z biurami nieruchomości, z agentami.
Mhm.
Jakie najczęściej widzisz błędy wśród tych biur czy agentów nieruchomości, takie błędy w social media, na które im zwracasz uwagę i ich uczysz?
Znaczy najważniejszy błąd to jest to, że ich nie ma, to jest pierwsza rzecz. Po drugie, zamiast nagrywać naturalnie te powiedzmy rolki, TikToki, czyli po prostu wziąć telefon, pokazać nieruchomość, opowiedzieć o, o niej, no to skupiają się na jakimś takim sztucznym marketingu, gdzie wydają jakieś pieniądze na super montaże reklam, a social media nie są od reklam, tylko reklama jest od reklam, nie?
Mhm.
Social media są od tego, żeby opowiedzieć, żeby odpowiedzieć na pytanie, żeby zbudować tą markę eksperta. I myślę, że też taką ważną rzeczą, której agenci nie wykorzystują, też o tym mówiliśmy tutaj, to jest to, że masz płatną reklamę, nie? Że jakby nie można się uzależniać tylko od tych zasięgów, od tych darmowych, skoro możemy sobie ustawić reklamę płatną, więc uważam, że też wielu agentów w ogóle nie docenia możliwości wykorzystania płatnej reklamy, Facebook, Google i tak dalej.
A jakie czy agenci, czy tam biura nieruchomości powinni sprawdzać statystyki? Czy powinni w ogóle sprawdzać statystyki? No bo ja wychodzę z założenia, że dodajemy, a potem dopiero sprawdzamy, nie od razu nie fokusujemy się na lajkach, komentarzach i tak dalej, bo to nie ma sensu.
Mhm.
A czy ty uważasz tak samo i co powinni tacy agenci sprawdzać? Jakieś statystyki i gdzie?
Uważam, że najważniejszą kwestią, to o tym mówiliśmy, żeby sprawdzali konto w banku, a nie ilość lajków, ale wiadomo, trzeba sobie przeglądać, jak na przykład szukać takich rolek, które mają najwięcej wyświetleń, nie? To patrzymy to w statystykach rolek, TikToków, żeby zobaczyć, które powiedzmy tematy najbardziej niosły naszą markę, ale też bardzo prostą, banalną rzeczą to jest to, żeby się pytać klientów, skąd się o tobie dowiedzieli, czyli które kanały w social mediach i to nie mierzymy tego jakimś, nie wiem, tam skomplikowaną kwestią, tylko no masz spotkanie z klientem i pytasz, skąd tam się pan o nas dowiedział, robisz to naturalnie w jakimś tam odpowiednim momencie, skąd się dowiedzieliście o nas, gdzie najczęściej oglądacie te, powiedzmy, przeglądacie nieruchomości, oferty. No i to jest, jest uważam, najważniejsza statystyka, czyli badanie tego, co się najlepiej wyświetla, no i sprawdzanie kwestii związanych z tym, skąd się o nas dowiedziałeś, które media na ciebie działają. Plus oczywiście, jeżeli prowadzisz, też polecamy prowadzić bloga, żeby edukować kwestie nieruchomości, no i czy YouTube'a i sprawdzamy tam powiedzmy najczęstsze frazy, które zapytania były najczęściej wpisywane, no i nagrywamy w kółko raz, nie wiem, w miesiącu, kolejny raz tego samego TikToka na ten sam temat, bo co minutę rodzi się klient, to, że ktoś powiedzmy miesiąc temu obejrzał nasz filmik, nie wiem, jak wybrać nieruchomość pod wynajem, albo jak kupić, to ktoś znów wchodzi na ten rynek i na przykład za trzy miesiące znów będzie szukał tego tematu i wtedy świeży film się mu wyświetli, czy świeży TikTok.
Tak sobie myślę o influencerach.
Mhm.
Miałam zaproszenie do nagrania rolek do dewelopera, natomiast co właśnie byś powiedział Czy to z deweloperami, czy z innymi osobami, nawiązywanie z influencerami tych kontaktów, tych relacji, czy to jest warte w branży nieruchomości, czy nie?
Mhm.
Czy warto się pokazywać? Jeżeli tak, to na co zwrócić uwagę?
Mhm.
No jeżeli nie, to wiadomo, natomiast jeżeli tak, to czy z każdym, czy wybrać jakąś grupę?
Grupa docelowa, tak? Czyli jeżeli na przykład ja to zauważam, że bardzo wiele takich firm pośredniczących we współpracy z influencerami na przykład nie docenia ludzi czterdzieści pięćdziesiąt lat, czyli zawsze jakby fokusują się, dla nich współpraca influencerska to jest jakiś młody influencer, który tam powiedzmy, nie wiem, mógłby sprzedawać chipsy dzieciom i zapomina się o tym, że te osoby, które najczęściej inwestują, wydają pieniądze, poza oczywiście młodymi ludźmi, którzy kupują pierwsze mieszkanie, no to są osoby, które mają czterdzieści pięćdziesiąt lat, zresztą tutaj też widać na katamaranie, nie? Że osoby, które kupują kolejne nieruchomości, no to przeważnie są po czterdziestce, po pięćdziesiątce, no bo wtedy przeważnie człowiek ma więcej pieniędzy i już zaczyna zbierać te pieniądze gdzieś tam, budować ten kapitał i inwestować. Na pewno nie doceniają takich influencerów, którzy nie muszą być dużymi influencerami, ale którzy mają dotarcie i jakby poważanie tych naprawdę poważnych osób z pieniędzmi, więc tutaj na pewno jest ten deficyt. No i współpraca z influencerami, myślę, że największy problem jest taki, że wiele firm myśli, że jak influencer nagra jedną rolkę jednego storiesa, często biorą za to dosyć duże, znaczy duże, no płacisz dziesięć dwadzieścia tysięcy za jednego, czy tam powiedzmy pięć storiesów, to lepiej się z nim umówić, żeby to była współpraca dłuższa i żeby po prostu częściej to powtarzać, robić ten follow-up, bo wtedy to może zadziałać. No i też kwestia testów, tak, bo nie każdy influencer ma na tyle jakąś grupę docelową i nie każdy jakby na tyle jest poważany przez społeczność, żeby decydować się na nieruchomość, dlatego że jest tam jakiś influencer. Ja na przykład, jak opowiadałem tutaj taka prosta historia, że w Calpe, w którym mieszkam, dowiedziałem się od Polaków, którzy też gdzieś tam mnie w sklepie za-, zaczepili, że jedna z agentek właśnie mówiła, że w Calpe między innymi jedną z korzyści to jest to, że mieszka Mirosław Skwarek, więc często ludzie i tak wykorzystują to, że gdzieś powiedzmy wielu celebrytów z Polski mieszka w Hiszpanii, w Marbei. I myślę, że często też agenci tak trochę po partyzancku wykorzystują ten marketing influencerski, bo mówią, że ta osoba konkretnie mieszka. Często też influencerzy pokazują, gdzie mieszkają, więc reklamują jakby miasto, nie? Okolice. I wtedy ten agent nieruchomości może to wykorzystywać, bo nie jest to zakazane powiedzieć, że to Wojciech Szczęsny ma tutaj willę w Marbei przykładowo. Więc tak to wykorzystują. Jeżeli chcecie współpracować z influencerami, proste pytanie pierwsze. Czy nie lepiej by było wydać te pieniądze na płatną reklamę? Wtedy możemy mierzyć skuteczność tych reklam, na przykład generować sobie leady i sprawdzić wtedy statystykę, czy te leady nam wygenerowały. I pytanie, czy lepiej wydać na influencera, nie wiem, pięćdziesiąt sto tysięcy złotych. Często wiem, że to jest barter też, nie? Czyli proponuje się influencerom jakieś dobre warunki zakupu inwestycji w nieruchomość i tam w barterze się dogadują, że on będzie je promował. No to wtedy myślę, że tutaj jest gra warta świeczki po obu stronach w takim barterze, ale jeżeli już się decydujecie na współpracę influencerską, to na pewno trzeba bardzo dobrze zbadać tego influencera. Nie polecałbym na przykład, nie wiem, że ktoś, chociaż to wiadomo, nie, nie zawsze jest tak samo, ale myślę, że wielu młodych ludzi, którzy gdzieś tam pracują w tych biurach nieruchomości, no to z automatu będą polecali tego influencera, którego oni polecają. Pytanie, czy on ma właśnie taką grupę docelową, która by kupiła to mieszkanie, więc na pewno sprawdzenie tych statystyk, poproszenie o te wszystkie tak zwany media kit, żeby pokazał Wam statystyki, jaka grupa docelowa, w jakim wieku go obserwuje i dopiero wtedy testowe jakieś współprace influencerskie, jeżeli chodzi o sprawdzenie tej, tych korzyści i na pewno długofalowa, nie jakieś tam pojedyncze strzały, bo to przeważnie nie działa.
Okej. Zanim zadam Mirkowi ostatnie pytanie, to zasubskrybujcie, kliknijcie dzwoneczek, a ja teraz zadam Mirkowi ostatnie pytanie i to będzie bardzo ważne pytanie. Mirek, jakie trzy programy takie najważniejsze dla biur nieruchomości, dla agentów, które pomogą mi w pracy? Jakie byś trzy wymienił tak na szybko z głowy?
Jakieś A I-owe, na pewno to często o tym mówiliśmy tutaj, czyli MailerLite, czyli program do budowania listy Waszych klientów, czyli tego prospectingu, no i budowanie po prostu bazy klientów, czyli wysyłanie maili, gdzie na przykład raz w tygodniu pokazujecie jakieś super nieruchomości. Mówiliśmy też dużo na przykład o narzędziu Opus Clip albo Caption, które na przykład samodzielnie może praktycznie zmontować rolkę, albo na przykład może dodać Wam bardzo fajne napisy, to to bym polecał. Mówiliśmy o Kakadu, który na przykład jakieś nasze, powiedzmy, notatki i tak dalej przepisze na tekst, czyli możemy jakąś notatkę, gdy jedziemy samochodem, mamy włączone nagrywanie, jakiś tam dyktafon w telefonie, to możemy sobie bardzo szybko to przerobić na tekst i to nam pomoże w tym, żeby zrobić z tego artykuł. No i na pewno polecałbym tutaj agentom nauczenie się reklamy na Facebooku, czyli Facebook Ads, czy też Google Ads. Nie jest to nic skomplikowanego, nawet dzisiaj pokazywaliśmy sobie, że jest, jest instrukcja obsługi każdego programu, nie trzeba od razu kupować kursów.
Można. Albo pisać do supportu.
Tak, albo pisz do supportu, więc chyba te, chyba że ty ma pamiętasz jakiś z tego mastermindu, które tobie na przykład bardzo pomagają jako agentowi.
To znaczy z Mastermindu, ja powiem z doświadczenia, bo z Mastermindu też używaliśmy, to jest CapCut.
No, no. A właśnie, widzisz, CapCut.
<laughs> To jest CapCut, nagrywacie filmy.
O, czyli tego się uczyliśmy, żeby jak jesteś na jakiejś nieruchomości, czy chcesz pokazać okolice, to nagrywamy takie dwie trzy sekundy, krótkie klipy, od dołu do góry, lewa, prawa, zbliżenie, oddalenie i później mamy template w CapCucie i robimy z gotowych szablonów, z muzyką, eleganckie, piękne wideo, nie? Gdzie pokazujemy na przykład taką nieruchomość i taki tip, żeby tak pokazywać nieruchomość na takim szybkim montażu, bo ludzie chcieli jeszcze raz, drugi, piąty obejrzeć, bo za szybko się wszystko zmienia.
Viral.
Bo ja często dostaję taką opinię, na przykład osób, że za szybko pewne rzeczy pokazuję, więc tym się nie, jakby nie sugerujcie opiniami słownymi, tylko zobaczycie to w statystykach, że ludzie jak czegoś chcą coś fajnie zobaczyć, no to są w stanie to wielokrotnie oglądać, to będzie Wam nabijało wtedy też zasięgi, czyli więcej ludzi tą nieruchomość zobaczy.
Dziękuję Ci, Mirek. Dziękuję za wywiad.
Dzięki, dzięki Moniko, dzięki za super rejs.
Dzięki. Dzięki. Ja również pozdrawiamy.
Pozdrawiamy naszych też uczestników rejsu, rejs katamaranem po Karaibach.
Tak, jeżeli chcecie właśnie popłynąć taki rejs, to Sailing to Success. Michał i Marek, piszcie.
Piszcie. Michał Czujko, Sailing to Success, piszcie na Instagramie.
Tak. Marek Tulin, piszcie do nich na Instagramie Sailing to Success, to ich też polecamy, bo naprawdę rejs super. Obserwujcie Mirka, kupujcie kursy, no i oczywiście, oczywiście obserwujcie mnie.
Również Monikę.
Tak jak powiedziałam wcześniej, kliknijcie dzwoneczek, zasubskrybujcie i dzięki za obejrzenie. Pa!
Dzięki, trzymajcie się, pa, hej, hej.